Przesłanie Aniołów na dziewięćdziesiąty drugi dzień roku. Słowo pisane to wspaniały środek wyrażania siebie, nauczania, a nawet uczenia się. Jest to również sposób łączenia się z niebem poprzez channeling, w którym uzyskujemy dostęp do boskich informacji. Prawdopodobnie przez całe życie dowiadywałeś się, że pisanie to część twojej natury. Otrzymujesz niniejsze przesłanie po to, żebyś dzisiaj zatrzymał się na chwilę, usiadł i wziął do ręki długopis. Proces pisania otwiera cię na przyjmowanie nowych pomysłów i informacji. Podłączasz się do swojego wewnętrznego nauczyciela oraz do mądrości wszechświata, więc nie martw się tym, na jaki temat będziesz pisał. Po prostu usiądź przed komputerem lub przed notatnikiem i zacznij zapisywać wszystko, co przychodzi ci do głowy. Nie przejmuj się, jeśli te słowa nie mają sensu, albo jeśli zaczniesz od niejasnych myśli i uczuć. Kierunek, w którym będzie zmierzało twoje pisanie, stanie się jasny, kiedy tylko zaczniesz. Niech to zajęcie stanie się częścią twojego życia. Jeśli to możliwe, uczyń z niego swój codzienny zwyczaj. My, anioły, pomożemy ci przezwyciężyć niedota- niedostatki pewności siebie i poprowadzimy cię, jeśli tylko o to poprosisz. Zajmij się dzisiaj pisaniem i zwróć uwagę na korzystny wpływ, jaki wywiera to na twój stan emocjonalny i poczucie własnej wartości. Myśl na dzisiaj. Piszę, wyrażając siebie słowami, którymi napełnia mnie duch i które błogosławią anioły. Pozwalam sobie zapisywać przesłanie płynące z serca.